Stare, nowe twarze w Polskim Związku Piłki Nożnej. Jacek Zieliński będzie trenerem kadry U dwadzieścia, dotychczas asystent Franciszka Smudy także podczas Euro dwa tysiące dwanaście. No to co, panie trenerze, za robotę się trzeba wziąć, bo ciągle w pokera grać i na ryby jeździć to też, też może się znudzić.
Przesada z tymi rybami, pokerem, zdarza mi się trzy cztery razy do roku na ryby pojechać, no ale tak, kiedyś w jednym z wywiadów powiedziałem, że to jest moje hobby, no teraz się to za mną ciągnie. Ale fakt, y, trzeba przede wszystkim pracować, jak się nie pracuje, to, no to trudno myśleć o, o jakimś rozwoju e, trenerskim. Dostałem propozycję z P Z P N-u, żeby popracować z reprezentacją U dwadzieścia. Przyjąłem ją i mam nadzieję, że tutaj będzie się dobrze współpraca rozwijała z innymi trenerami reprezentacji młodzieżowych. Przede wszystkim pierwszym taką osobą, z którą będę miał najczęściej kontakt, to jest Marcin Dorna, który prowadził U dwadzieścia jeden. Niebawem sobie nakreślimy plany co do naszej współpracy, takie bardziej, bardziej szczegółowe i wstępnie rozmawialiśmy na niektóre tematy. No, mam nadzieję, że ta współpraca przyniesie jakieś konkretne wyniki.
Było nie było, to jest odpowiedzialne zadanie w kontekście tej kadry U dwadzieścia jeden, bo jednak to będzie ten rocznik, który ewentualnie, taką mamy nadzieję, że, że na tych igrzyskach zagra. To będą ci piłkarze, którzy, którzy u pana będą grać, a nie ci, którzy de facto w tej pierwszej kadrze U dwadzieścia jeden.
Zgadza się, dziewięćdziesiąty trzeci rocznik to jest ten rocznik olimpijski, natomiast y, oczywiście początek tej pracy będzie wyglądał tak, że mm, e, ta reprezentacja będzie wspierała U dwadzieścia jeden, która zaczyna już eliminację e, prawdopodobnie wiosną. Jeszcze przekonałem się po losowaniu, jak zostanie ustalony dokładny terminarz. Być może uda się uniknąć gry w tych meczach marcowych, w tym terminie marcowym, ale również będzie wspierała zawodników oczywiście tymi młodszymi piłkarzami, bo też jest jakby priorytet dla reprezentacji U dziewiętnaście, która również gra kolejną fazę eliminacji do Mistrzostw Europy, Elite Group, również wiosną. Także ten początek to będzie taka ścisła współpraca z trenerami U dziewiętnaście i U dwadzieścia jeden. A później już może troszeczkę bardziej zobaczymy, jak to się rozwinie, bardziej samodzielnie. Będzie się przygotowywała już tutaj do y, turnieju, mam nadzieję, olimpijskiego. No i chodzi o to, żeby Marcin Dorna już dostał jakiś, jakiś y, trzon tej reprezentacji.
Jakiś dobry, dobrej jakości produkt, taką mamy nadzieję. Pana niedawny szef, Franciszek Smuda, często powtarzał, że będąc selekcjonerem brakowało mu takiej pracy w rygorze klubowym, bo on gdzieś na tej pracy wyrósł. Pan też trenował zespoły w Ekstraklasie, Lechię Gdańsk, Koronę Kielce, a tego smaku klubowej piłki to dawno pan nie zaznał. Tego nie brakuje gdzieś, nie brakowało?
No, to jest inny rodzaj pracy, specyfika pracy w reprezentacji w klubie jest zupełnie inna. Tak jak y, wspominałeś, y, trener Smuda uwielbia taką pracę w klubie. On y, potrzebuje częstszego kontaktu z piłkarzami i, i ma taki po prostu model pracy, który tego wymaga. Natomiast y, Oczywiście dobrze jest, jeśli trener ma możliwość pracy codziennej. Tutaj jest codzienna praca, ale troszeczkę w innym, w innym wymiarze. To są bardziej obserwacje, planowanie, rejestrowanie, analiza tego, co się, co się gdzieś zrobiło.
Taki stricte podobno pracy z piłkarzami to jest około osiemdziesięciu dni, tak? Nie wiem, czy dobrze mi się to...
To jest o, około jedenastu dwunastu spotkań rocznie i te konsultacje trwają załóżmy od, od czterech do, do dziesięciu dni, czyli by wychodziło, że około, przeciętnie około osiemdziesięciu dni w roku. Tak, to by była taka praca i to nie jest zupełnie efektywna praca, bo trzeba przyjąć, że te pierwsze treningi po przyjeździe to są zawsze o charakterze takim przyspieszającym regenerację, niewiele się robi z taktyki, jest niepełny skład, no i oczywiście te treningi przedmeczowe to też taka taktyka już w formie bardzo takiej e, ścisłej raczej i, i, i mniej intensywnej. Jeszcze bym od tych osiemdziesięciu dni odjął e, dwadzieścia, dwadzieścia pięć dni i to zostaje ten efektywny czas taki naprawdę takiej prawdziwej pracy, to jest około pięćdziesięciu, pięćdziesięciu dni.
To są osiemdziesiąt dni dookoła świata, przystanek końcowy Rio.
No, miejmy nadzieję, że, że tak to się skończy. Jesteśmy na pewno optymistami na początku tej pracy. No, fajny sztab ludzi się zbiera, młodych, otwartych i, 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 no i liczymy, że, że doprowadzimy do jakiegoś szczęśliwego finału.
No to tego życzymy Jackowi Zielińskiemu, nowemu trenerowi kadry U dwadzieścia, człowiekowi absolutnie bardzo dobrze znanego w polskiej piłce, byłemu piłkarzowi Legii Warszawa, trenerowi Korony Kielce, Lechii Gdańsk, także tych tytułów przybywa, oby też przybyło medali.